Szkoła Podstawowa w Wyczechach już 14 czerwca obchodzić będzie jubileusz 50-lecia istnienia. O placówce i o przygotowaniach do uroczystości mówił przed naszą kamerą dyrektor szkoły pan Maciej Bieńkowski.
Akurat tak się składa, że nasza placówka w tym roku obchodzi jubileusz 50-lecia. Powstała w 1968 roku i dlatego w tym roku obchodzimy 50-lecie, na które serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców całej gminy, absolwentów, byłych pracowników, no i wszystkich, którzy mają ochotę odwiedzić naszą szkołę tego dnia, 14 czerwca 2019 roku. Zaczynamy o godzinie 13 uroczystą mszą świętą, potem o godzinie 14 uroczysta akademia, o 15 zapraszamy do zwiedzania naszej szkoły. Wielu właśnie naszych absolwentów to obecni rodzice właśnie uczących się dzieci mile wspominają szkołę. Zapraszamy tutaj wszystkich ich przy okazji tej naszej 50, no i oczywiście teraz ich funkcji jako rodziców, czyli zapraszamy dzieci, aby uczyły się właśnie u nas.
Nasza szkoła jest naprawdę bardzo fajna, przyjazna i trochę mi smutno, że już z niej wychodzę. Bardzo fajna, naprawdę. W sensie właśnie to jest taki urok małych szkół, że każdy siebie zna i po prostu jest taka miła atmosfera, taka jakby rodzinna.
To nasze wielofunkcyjne boisko bardzo nam tutaj odpowiada. Organizujemy lekcje WF-u, ale również zajęcia pozalekcyjne, sportowe w ramach szkolnego klubu sportowego. Uczniowie przychodzą i popołudniami korzystają z tych boisk. Mogą też właśnie, grają na tych boiskach, bądź organizowane są też różne zajęcia z okazji świetlicy takiej terapeutycznej, bo współpracujemy również z opieką społeczną i w ramach tej współpracy organizowane są takie zajęcia. Jeszcze są różnego rodzaju konkursy, w których nasi uczniowie biorą bardzo chętnie, aktywnie udział. Wyjeżdżamy na takie konkursy gminne, na konkursy międzyszkolne. Często zdobywamy na tych nagrodach, na tych konkursach czołowe miejsca. Oprócz tego jeszcze organizujemy wyjazdy do teatru, do kina, do muzeum w Człuchowie.
Świetna atmosfera, fajni ludzie, fajne dyskoteki mamy. Fajne wycieczki.
Uczniowie też biorą udział w różnych unijnych projektach, między innymi w tym roku braliśmy udział w takim dużym projekcie ogólnopolskim Coder Junior. Nasi uczniowie z klas 1-3 uczyli się programowania. Bardzo ciekawy projekt. Z wielką, ogromną chęcią uczniowie w nim uczestniczyli.
Oprócz zajęć takich wyrównawczych, które organizujemy, oferujemy też dużą pomoc psychologiczno-pedagogiczną. Pracuje u nas pani psycholog, pani pedagog. Dzieci korzystają z każdego rodzaju zajęć, które tylko są dla nich potrzebne. Jeśli zwrócą się do nas rodzice bądź uczniowie z prośbą o takie zajęcia, zaraz staramy się takie zajęcia dla nich zorganizować.
W tej szkole odbywa się wiele różnych imprez, wiele akcji. Nauczyciele są bardzo fajni, wiele nas uczą. W tej szkole jest również wysoki poziom.
Dlaczego w tej szkole? Myślę, że dużym atutem tej szkoły jest to, że to jest mała szkoła. Jesteśmy w stanie poświęcić uwagę każdemu uczniowi. Uczniowie u nas na pewno czują się bezpiecznie. Nie ma jakichś wielkich konfliktowych sytuacji. Myślę, że to jest nasz duży atut. Byłem zaskoczony, kiedy zostałem tutaj dyrektorem, ponieważ pracując w mieście rzadko kiedy słyszałem od uczniów dzień dobry, dziękuję, do widzenia. Tutaj natomiast ta kultura osobista dzieci, oczywiście zawdzięczamy to też w dużej mierze rodziców, ale jest naprawdę niesamowita. Nie ma jakiejś wielkiej przemocy, właściwie ta przemoc nie występuje. To naprawdę bardzo dobra szkoła. Możemy się pochwalić absolwentami. Wielu naszych absolwentów to nauczyciele, lekarze, działacze samorządowi. Naszym absolwentem jest pan starosta Aleksander Gappa, jest pan burmistrz Piotr Zabrocki, jest pan przewodniczący Rady Miejskiej, pan Tadeusz Żyła, między innymi. No i oczywiście wszyscy nasi absolwenci to przede wszystkim bardzo, bardzo dobrzy obywatele. Bardzo dobrzy obywatele. Z tego się najbardziej cieszymy. To uważamy za nasz sukces, że wychowujemy dobrych, dobrych, uczciwych ludzi. No, szkoła zmieniła się bardzo. Zmieniła się bardzo. Jesteśmy po termomodernizacji, po wielkim remoncie szkoły, który objął docieplenie szkoły, wymianę okien, centralnego ogrzewania. Mamy nowy ekologiczny piec. Szkoła została pomalowana, wymienione zostały drzwi, także budynek wygląda wspaniale, zupełnie inaczej niż kiedyś. Skorzystaliśmy z różnych rządowych projektów. Uczniowie mają szafki, mamy źródełko wody picia, wody takiej pitnej dla dzieci. W tej chwili złożyliśmy takie projekty na doposażenie naszej jadalni, jak również na wyposażenie pracowni biologicznej i fizycznej. Liczymy na to, że dostaniemy spore pieniądze i doposażymy naszą szkołę w to, żebyśmy mogli jeszcze lepiej dydaktycznie pracować z uczniami.